Magiczne słowo.
Słowo czarownika. Ja jestem czarownikiem, bo to słowo użyłem.
Dobra.
Bo to zaczarowałem sekundę.
Co jest? Ej, o...
Tam, jest typ na dachu.
Ej, oni Tilted przenieśli. Dobra, spokojnie, teraz się dopiero zorientowałem, więc nie denerwujcie się na, nie denerwujcie się na mnie, Fortnite'owcy. Komedia. Komedią jest to, że ja ląduję i nie ma żadnej broni. No to, no to super.
Leży, tak. Gość, chodź, leży.
Ja nie, ja, ja ćwiczyłem dzisiaj tylko go, godzinkę, no i gram w miarę. O, to super, Leoś, super, Leoś. Czy... Nie wiem, ja, ja mam zero, bo nie gram. Ja mam zero, bo tak nie gram. Tymczasem ja, który mam największy poziom. Kurde, leży! Ja też leżę. E, po, pomożecie mi? Pomożecie mi? Dobra, leży. Ej, a potem zagramy, ej Filip, a potem y, albo jutro robimy live, albo odcinek Prawdziwe życie z Need for Speeda. O, Leoś, miło z twojej strony, że dla Filipa tyle robisz. Dobra, za to, za to ci zadabuję. Ej, Leoś nawet jest, nie jest taki... O, siema. O, ej, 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 lecimy, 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 lecimy. No kto to dołącza?
Ale nie idziemy na kanał gry, nie, nie wywalaj go, nie idziemy na kanał gry i tak. Więc po co? Jak wyjdziemy do lobby, to możesz go... Albo teraz wywal go, teraz go wywal. Ej, a potem robimy ten y, R P sprawdzi, y, ten R P w Need for Speedzie Filip?
Tylko ja to zinstalowało.
A, po co, jak to było fajne?
No to zinstalowało.
Ej, kt- ej, kto ma jeszcze, ej, kto ma ile kluczy? Bo ja mam jeden.
O, ja się rozumiem. Kurde, się paliłem.
Dobra. Spider-Man, Spider-Man. Brawo!
Naprawdę zabiłem.
Nie.
O, to ja próbowałem?
Ja tam Leoś nie, ja tam Leoś nie chcę od ciebie koronki. Nie jestem pazerny. Nie mówię, że Filip jest pazerny, tylko ja nie chcę być taki, no wiesz, że nie chcę ci zabierać koronki.
Nie no, już dał nie wiedzieć z nami. Ja nie proszę. Ja, ja nie.
Mi tam nawet nie zależy, mi tam... No co jest? Mi tam nawet nie zależy na tych koronkach.
Czekajcie, się na stopa, bo jakiś bonusie dołączają w sekundę.
Mi zależy na setnym poziomie jedynie, który będę mieć za trzy... Mi zależy tylko na setnym poziomie.
Boże, no kurwa, nie używajcie, bo naprawdę.
Kto go, kto go...
Ma zero winów. Ja mam osiem albo siedem.
Koronek?
Kurde, dają tego.
Poczekaj, jak jeszcze raz dołączy, to go sprawdzę.
Dobra, zaraz prywatną.
Dobra, jedź po Leosia. Po, El, po Leosia.
Wtedy.
Dobra, je, jedziemy. Dobra, jedź za nami. Tu? No dobra, no dobra. Transport Leosia do przedszkola. Do szkoły, przepraszam.
Transport Leosia do szkoły. Zwyk, ej, zwykły, dzie zwykły dzień pana Leosia. Zwykły dzień Leosia, transportowanie go do szkoły. Osiem, osiem karabinów, osiem karabinów, osiem, osiem, karabi, osiem karabinów w bagażniku.
Win.
Ej, ma ktoś dużą potkę? Ej, nie marnuj paliwa!
Oj. Leo, osób się zakręcił autem.
Ja.
Nie było.
E, to wina prze, to wina przez ten pług, no super. Dobra, nie mamy auta.
Że nie zje.
Nie mamy auta. Dobra. O.
O jest god. Dobra, Leo, leć. Idźmy do Budowałem schodek Leo. Tam już zrobi sobie. No jest.
Tymczasem ja, który nie mam prawie broni. Tylko mam jakieś szare spluwy.
Wszystko to
A, dobra, bie, bierzcie, bierzcie se to, ja już nie chcę, dzięki.
Hey, yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Spoko. Dobra, ja jakiś gości mam. Je, jak ja tam wejdę, to taką lepę dostanie z pompy.
Come on. Give it up. Make some noise out there.
Leży. Dobra, odbiłem się. Dobra, zabiłem tego akurat, co ty dobiłeś. Dobra, bo ja akurat nie mam prawie nic.
Baby, and give me this
Dobra. Ja podziękuję. Yy.
Give it up.
Dobra. Gwara... Ej, jak będę mieć, jak będę mieć przy pompę, pompę dźwigniową, gwarantuję wam wina. I to... No i, no i, no i wygrywamy gierkę automatycznie. No pan, no pana to. Aha. Czemu? No Leoś chyba. Bo... Bo ja schodziłem. No chyba z Leosiem, bo to Leoś się skolapsował, nie ja. No nie, Le, Leoś ma takiego Einsteina. Ja nic nie zrobiłem, co mnie obwiniasz? Dobra, ja ci znajdę jakąś apteczkę, ty, tylko nie przeżywaj już tego, Filip. Filip, apteczka czeka! Spoko.
Get 'em up.
No i automa... Mówiłem, mówiłem wam już y, jakiś spoceniec urwał. Dobra, leży. Leży. Jakiś tam gościu się pruje pod sceną. Spod rub... Ej, kto ma ammo do pompy? Kto ma ammo do pompy? No co? Nie miałem leczenia.
Dzika mi zabił.
No nie... No.
Góry, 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 góry.
Ale nie, ja chcę ammo. Amunicję.
Tam tu tira w ogóle.
No. O, Leoś. Dzięki. Dzięki. Serdecznie dzięki.
Tira, Steve to ci wybuchł koło niego.
Albo ja tam le- nie lecę może. Chłopaki, radzę uciekać.
Mam tylko tyle miałem leczenia. A Trochę leczenie, leczenie. Leczenie.
Ej, ale ty chyba dokładnie widziałeś, kto cię skolapsował, Filip.
No tak ledwie.
No... Ty chyba widziałeś, gdzie ja byłem. Ja byłem na górze. Ja byłem piętro od was. Dokładnie piętro od was. Ej, go, goście lecą na dzikach. Gościu! Gość! Dobra, wygrywam. No i leży. Dobra. Dobra, to możemy lecieć już do strefki. Potrzebuję kogoś, potrzebuję kogoś pilnie. I to bardzo pilnie.
Kolega w ogóle.
Dobra. Drugi dead. O! To będzie, to będzie łatwa gierka, panowie. Jak ja mam dźwigniówkę, to wam wykieruję nawet może z trzy gierki. Co masz? Ej, ile macie w ogóle, ile macie w ogóle tego yy, złota? Ja mam cztery K dwieście. Ej, jak to jest możliwe, że Le Leoś gra więcej ode mnie w Fortnite'a, a ma większy poziom? Ja, ja gram... A który masz poziom na tam, na swoim? Ej, kupi mi ktoś coś? A. O, mogę? Dla mnie? O, dzięki. Nie zabieraj mi Leosia. Ej, patrzcie na to.
Dobra. Hmm, co tutaj ta takiego ciekawego? Ciekawe to są potki. Dobra, kto chce snajpę fioletową, y, czterotaktowy? Chcesz Al Aluś? Y, Jezu, nie Aluś. Leoś, nie Aluś. Ej, zostało trzech na trzech. Zostało trzech na trzech, panowie. Tam są, tam są, tam są, tam są. Panowie, wygrywamy to. Mam dźwigniówkę. Domek. Domek, wi- widzę ich. Dobra. To super, Leoś. Ja, ja podjeżdżam tak bardziej na domek. Dobra, teraz mamy ich tereny. Oni się przemieścili tam. Drugi jest na górze. Właśnie wiem. Ja mam spiderki, więc dam radę, tak o. Dobra. Panowie leży. Drugi pan leży. I, trz- i trzeci pan leży. No, no i bra- no i brawo. No i brawo. Widzowie, to, widzowie, tak się, tak się wygrywa, tak się wygrywa, widzowie.